Kuźwa, no tak na siebie teraz patrzę, nie? To ja ten vlog będę, ten mój kanał to same geje będzie przyciągał.
<laughs> Ale ważne, żeby dawali subskrypcję.
Ale ważne, żeby dawali subskrypcję. Kurczę.
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Kurde, czuję się jak na przesłuchaniu normalnie. Witam wszystkich na moim kanale. Chciałem dzisiaj porozmawiać o temacie przyjaźni, ale takiej przyjaźni damsko-męskiej. Czy taka przyjaźń w ogóle istnieje i czy jest taka możliwa? Czy jest ona możliwa? Więc na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że taka przyjaźń istnieje, bo gdyż tak się składa, że posiadam zarówno przyjaciela, jak i przyjaciółkę i jest to bardzo przyjemne i bardzo fajne. Niedawno znalazłem w internecie taką... Co ja to znalazłem w tym internecie?
Oh, wow! Phenomenal!
Niedawno znalazłem w internecie różne stwierdzenia dotyczące właśnie takiej przyjaźni i chciałbym je dzisiaj poruszyć i odpowiedzieć na pewne pytania, jak ja to widzę, jak ja to odbieram i jak to wygląda z mojej strony. Używa cię jako fałszywego chłopaka, aby odpędzić innych facetów. Tak, używam je jako takiego właśnie chłopaka, gdyż na różnych imprezach czasami podchodzą różnego rodzaju faceci w różnym stanie i różnie dana sytuacja się rozgrywa, no ale tak samo to działa w drugą stronę, jeżeli ja potrzebuję, żeby akurat wzbudzić z kimś zazdrość na przykład, albo w jakieś inne sytuacje wychodzą, to ją również proszę i zarówno działa w dwie strony, nie tylko to chodzi o nią, ale też o mnie. Ludzie automatycznie pytają cię o orientację seksualną. Tak, bardzo często pytają o takie rzeczy, ale to jest związane z tym, że stawiam, że są oni po prostu, ona im się podoba i patrzą na to w taki sposób, że jak to chłopak, okej, nie za brzydki, umie się wysławiać.
Przepraszam, droga seksbombo, proszę uprzejmie zerknąć na <laughs> moje ciałko. Potem pozwoli pani, że będę ją uważał za swoją turkaweczkę.
Nie jest z nią, chociaż ją zna jakiś dłuższy okres czasu, ale jest to możliwe, gdyż jak się kogoś zna 25 lat i nie jest się w małżeństwie, no to już jest podejrzane, o co chodzi, czemu on z nim nie jest. No i zdarzały się takie różne pytania, oczywiście odpowiadamy grupowo, bo wspólnie, bo wtedy moja przyjaciółka też odpowiada na te pytanie i się obydwoje bardzo dobrze z tego śmiejemy i wyjaśniamy takim niedowiarkom, jak to wygląda naprawdę. Kiedy przyjaciółka dostaje tajemnicze SMS-y od facetów, ty pomagasz zrozumieć jego tok myślenia. Jesteś jak facet translator. Co chodzi o bycie właśnie człowiekiem translatorem, to jest bardzo fajna sytuacja, bo bardzo często tak właśnie jest, że gdy moja przyjaciółka dostaje takie typu wiadomości SMS-owe, też w rozmowie wynikają takie rzeczy, to tak właśnie działam, że przekazuję, co dany chłopak miał jej do pokazania, do przekazania w tym SMS-ie, czy do powiedzenia, jak się z nim spotkałam. Bo bardzo często jest tak, mogę podać prosty przykład, jeżeli chłopak poznaje dziewczynę, bo dziewczyna poznaje chłopaka w tym przypadku i chłopak, no spotkajmy się na spotkajmy się, nie? A dziś spotkamy, no jest lato, fajna pogoda, to możemy, tak patrzę, bo ta pogoda nie pasuje do tego dnia, co mamy dzisiaj. No, ale dobra, zakładam, że mamy lato. No to może spotkajmy się pierwszy raz, chodźmy na basen, nie? No. I dziewczyna, o kurde, fajna pogoda. Tak, wracając do nagrywania, bo moja karta pamięci się zapełniła tutaj. Musiałem ją przegrać na komputer. Rozmawialiśmy o basenach, tak, o basenie. Mogę podać przykład mojej kuzynki, która właśnie miała taką randkę na basenie. Spytała się mnie, że idzie na spotkanie z chłopakiem. Ja się spytałem, gdzie ona idzie. Powiedziała mi, że idzie na basen i co się z tego wywnioskowało. Ja tak myślę, kurde, ona idzie na basen. On chce ją po prostu pooglądać, jak ona wygląda, a basen to tam jest na drugim miejscu, co chodzi o całą randkę. No. No i jak wspominałem, randki na typu baseny czy restauracje to już wszystko tak, żeby zobaczyć, jak się dana osoba, dziewczyna zachowa w tym wszystkim. I tak to właśnie tłumaczę również mojej przyjaciółce wszelkie aspekty typu przyjaciel, translator.
Masz dzięki niej lepszy gust modowy od większości facetów, bo doradzasz jej w kwestii stroju. Co chodzi o gusta modowe i ubieranie się, to raczej mieliśmy może parę takich sytuacji, gdzie się spotkaliśmy i wspólnie poszliśmy na zakupy, jednak nie jest to jakoś ściśle związane, że zawsze chodzimy w zakupy, trzeba się wybrać na zakupy. Wypłata pierwszy albo dziesiąty, zależy kto ma kiedy wypłatę. Nie jest to z tym ściśle związane. Byliśmy parę razy, ale każdy skupiał się na sobie bardziej. Ona kupiła jakieś rzeczy, ja kupiłem jakieś rzeczy, a później wspólnie oglądaliśmy, co kto nabył. No i wszystko. Chociaż raz kupowałeś jej tampony i byłeś narażony na podejrzane spojrzenia. Co chodzi o kupywanie takich właśnie asortymentów kobiecych, to myślę, że w moim przypadku mogłoby to być... Zaraz. Co chodzi o właśnie takie typu zakupy kobiece, no to myślę, że w moim przypadku mogłoby to wyglądać tak. No i tak bym mógł teraz zrobić zakupy tego typu rzeczy, ale myślę również, że tak naprawdę nie byłoby to dla mnie problematyczne. Trochę. Nie. Myślę, żeby nie było żadnego problemu, co chodzi o kupno takich rzeczy. Sam byłem raz w takiej sytuacji. Wszystko zależy od tego, jak kupujemy i tyle, a to przecież wszystko jest dla ludzi i nie ma takiego problemu, żeby kupić to coś. Kobiece sprawy nie robią na tobie wrażenia, bo ona informuje cię o swoich wizytach u ginekologa. Co chodzi natomiast o właśnie takie sprawy kobiece, to nie ma problemu. Bardziej by to... Nie ma problemu, po prostu. Nie ma problemu. Co mogę powiedzieć, dodać? No, co, kiedy, przed, po, co się dzieje, jak się dzieje, jak się zachowuje, co robi, kalendarzyki majów, jakieś tabletki, nie tabletki. Tak, to jest jednak duża, duża wiedza, bardzo przydatna wiedza, bo wiem jak się, no jako facet wiem jak się zachować, wiedzę, że jest podenerwowana albo opryskliwa i wtedy wiem, że coś się dzieje, coś to znaczy. Kiedy chcesz gdzieś wyjść, prawie zawsze musisz czekać na nią godzinę, zanim się wyszykuje. <clears throat> Co chodzi o czekanie na nią, kiedy się ona wyszykuje, no to to jest prawda. Jeśli się umawiamy na 17, to biorę poprawkę 20 minut, gdzieś tak. Zawsze ustalam kryteria 15%, 15% tak, no, czyli tak 20 minut. W zależności od dnia, jeżeli się widzieliśmy na przykład o 11, a później się widzimy o 20, to wiem, że to jej nie wystarczy jednak, żeby się wyszykować. Zawsze to jest kobieta, zawsze ma swoje sprawy i ma ich bardzo dużo i zawsze muszę brać poprawkę, więc przychodzę zawsze o 20 jest umówienie, przychodzę 20 po, o wpół do, góra o wpół do, jak już w pół do już krzyczy. To wiem, że czeka na dole i krzyczy. No. Albo po prostu przychodzę do niej, czeka na dole. No tak, no bo dzwonię na domofon. Albo idę od razu do niej do domu, to wiem, że jeszcze się przebiera, szykuje, włosy suszy. I troszeczkę to trwa. Jeśli ona zaprasza do klubu wszystkie swoje koleżanki, ty idąc z nimi masz nadzieję wejść za darmo. Co chodzi o kluby, to jeszcze się tak nie zdarzyło. Zawsze płacimy wszyscy. Nie myśmy weszli za darmo. Tak, zdarzało się, jeżeli spotkała chłopaka, umówiła się z nim, a on chciał zaimponować. I stawiał wszystkim. To się chyba takim nie odmawia. Jedną z zalet przyjaźni z nią jest możliwość umieszczenia swoich rzeczy w torebce i nie musi ich wszędzie nosić. Chodzi o umieszczanie rzeczy w jej torebce, no to jest prawda. Rzeczy, przede wszystkim czteropak na przykład, albo 07. Takie torebki muszą być bardzo właśnie pojemne. Moja przyjaciółka takie właśnie posiada i nigdy nie ma problemu. Jeśli ona ma chłopaka, ty możesz mieć problemy z jego zazdrością. Ach, to chodzi o zazdrość, kurczę. Z biegiem lat się do tego przyzwyczaiłem, że taka zazdrość jest, ale zazdrość to jest choroba i choroby się powinno leczyć, ale chorób nieuleczalnych nie da się leczyć. Tak bywało, że miała chłopaka zazdrosnego. Co ja robiłem? Po prostu dawałem im czas. Jemu, jej czas. Oczywiście swojej jej powiedziałem, że jeżeli on jest zazdrosny o mnie, to co będzie później, jak pójdzie do pracy na przykład, ona będzie pracowała, miała kontakty z innymi facetami w pracy, nie wiem, pójdzie na siłownię, pójdzie gdzieś tam, pójdzie, gdzie będą inni mężczyźni. Będzie chora zazdrość, a po co takie sytuacje stwarzać? To samo jak ja miałem dziewczynę, również była zazdrosna o przyjaciółkę, o moją kuzynkę nawet zdarzyło się tak, że była zazdrosna. O, to były czasy. No, ale z takie osoby trzeba sobie odpuścić, zazdrosne takie, bo to nie jest zdrowe, ani nie jest dobre i nawet po największej miłości to się w końcu urwie i zepsuje, bo jedna z tych stron będzie miała po prostu dość. Dzięki niej posiadać większą wiedzę o stanikach i ich rozmiarach.
Tak, co chodzi o rozmiary staników i w ogóle piersi i tak dalej, to zgadzam się. Jestem. Kurde, co ja powiedziałem. Tak, znam się na takich różnych rozmiarach i tak dalej. 75D, 75C, 80, 60 i tak dalej. Mogę tylko spojrzeć i dużo wiem, a głupie pytanie, po prostu zmieniam te pytania. To już koniec na dzisiaj, dotarliśmy do końca. Chcecie więcej, to subskrybujcie i lajkujcie. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.